Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LegioN, a to będzie nowy odcinek z gry Diablo 3, tym razem przed państwem stoi barbarzyńca. Słuchajcie, tym razem chciałem wam pokazać barbarzyńcę ubranego pod set Nieśmiertelnego Króla oraz set Pustkowi. Słuchajcie, pod trzy części setu Pustkowi oraz 5 części setu Króla, tak aby stworzyć barba, który grał na przełomie czwartego, nie, w sezonie czwartym ten barb był używany. Troszeczkę ten build został delikatnie zmodyfikowany, w sumie nawet bardzo mało zmodyfikowany. Wygląda wręcz prawie że identycznie, z jedną małą drobnostką, o której zaraz powiem. Przede wszystkim Barb opiera się na umiejętności rozprucia. Nie wiem, czy kojarzycie, w sezonie czwartym był taki build jak Rend Barb. On się kręcił, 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 walił szarżą i nakładał rozprucie na moby. No i on tutaj troszeczkę został zmodyfikowany w postaci tego, że w secie pustkowi za 4 elementy mamy to, że używając tornada zyskujemy redukcję obrażeń o 50%, a rozprucie zadaje potrójne obrażenia. Czyli mamy 3x rozprucie, słuchajcie. Potrójne rozprucie. No i oprócz tego set Nieśmiertelnego Króla został zbufowany do 400%, nam wtedy zadawał 200, także nie dość, że ten build ma dużego buffa, jeżeli chodzi o damage, to troszeczkę się zmienia jego składnia przeżywalności, ponieważ kiedyś, znaczy w sumie wychodzi na to samo, teoretycznie, ponieważ kiedyś używało się w kostce jedności, bo tutaj mieliśmy dwie części setu pustkowi i cały zestaw króla mogliśmy użyć. Nie mieliśmy pierścienia królewskiej wspaniałości w kostce, żeby te bonusy były takie, jakie powinny być, tylko mieliśmy po prostu jedność, zwykłą jedność w kostce. Dlatego mieliśmy wtedy 50% redukcji obrażeń z jedności zwykłej, a tutaj mamy tą redukcję za drugi bonus z tego setu pustkowi, że używając tornada mamy redukcję obrażeń 50% i dodatkowo jeszcze potrójne obrażenia z rozprucia. No i co? Wygląda to tak, że mamy ogólnie cały set Nieśmiertelnego Króla. On nam za trzeci bonus nam bufuje obrażenia o 400%, skraca czas odnowienia gniewu berserkera oraz zewu starożytnych za każde zużyte 10 punktów furii o 3 sekundy. No i co? No i ze starożytnych trwa bez końca. I tak, kiedy mamy aktywny gniew berserkera oraz zew starożytnych, nasze obrażenia są zwiększone o 400%.
I tutaj oczywiście mamy zwiększa obrażenia zadawane z każdą sekundą przez rozprucie o 500% i wydłuża czas działania do 15 sekund. Czyli buff duży do rozprucia. Na pewno wykojarzycie ten build, ja go tak jeszcze troszeczkę wam przypomnę. No i tak, oprócz tego mamy set pierścionków, skupienie oraz powściągliwość, to jest szarża nam daje bonus 50% i oczywiście rozprucie nam daje bonus 50%. Czyli duży, duży bonus kolejny do damage'a. Dalej mamy Hellfire Ring, to jest ten mój z trzeciego albo z czwartego sezonu, nie pamiętam, ale on jest bardzo ładny ten amulet, tylko szkoda, że nie starożytny, bo jeszcze wtedy jeszcze chyba nie mieliśmy starożytnych amuletów, dlatego on jest zwykły, ale on jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba, jak on mi wtedy wyleciał z siłą i 10-100, to o Jezu, miałem normalnie mindfucka na gębie. No i nam daje piątą pasywkę. Nie ma jakiegoś tam lepszego amuleciku, tutaj polecam mieć ten, on daje naprawdę dużo, więc to jest chyba najlepszy wybór. No i oprócz tego mamy silnorękie karwasze, dzięki którym po użyciu szarży atakujemy szarżą moby, no i dzięki temu oni otrzymują 28% więcej obrażeń, czyli dodatkowy bonus dla rozprucia. No i tak, jakich bonusów ogólnie szukamy w tym buildzie? W hełmie no przede wszystkim musimy mieć szansę, witalność, siłę. W naramiennikach, tutaj nie patrzcie, naramienniki mam słabe. Naramienniki powinny wyglądać w ten sposób, że mamy siłę, obszarówki, skrócenie czasu odnowienia oraz bonus do rozprucia, jeszcze 15% może być w tych naramiennikach. Dlatego one nie są perfekcyjne, tutaj powinniśmy mieć 15% do rozprucia. I ja chyba raczej powinienem tak zrobić zamiast tych obszarówek. No ale już dobra, mniejsza z tym. Tutaj mamy rękawice, one są akurat ładne, siła, dwa krytyki oraz rozprucie, obszarówki. Dalej mamy pasek, standardowy pasek, siła, witalność razy procent życia. I tutaj mamy spodnie standardowe, siła, witalność, procent odporność na wszystkie żywioły. No i tutaj mamy buty ze starożytną włócznią. Bo ja to używałem, bo tego setu Nieśmiertelnego Króla pod inne buildy, dlatego tutaj jest starożytna włócznia. Jestem, przepraszam za chwilową przerwę, musiałem się obiad zjeść. Słuchajcie, mamy buty. Jak już mówiłem, tutaj używałem setu Nieśmiertelnego Króla pod build na dziką szarżę oraz rzut głazem, dlatego tutaj mam starożytną włócznię. Buty. Kafar, słuchajcie, kafar tutaj mamy kafar Nieśmiertelnego Króla, przede wszystkim musi być siła, witalność. No i 10% do obrażeń. Myślę, że taki kafar będzie najbardziej optymalny ze wszystkich możliwości, jakie tu możemy mieć. Proponuję właśnie tego typu konfigurację, procent obrażeń, siła, witalność i oczywiście socket.
Pierścionki. Jakie pierścionki muszą być? No, pierścionki najlepiej, słuchajcie, żeby były dwa krytyki, szansa oraz obrażenia oraz procent obrażeń. To było najbardziej korzystne, ponieważ, znaczy nie procent obrażeń, tylko obszarówki, przepraszam. Tak jak ten tutaj wygląda. Szansa na zadanie obszarowych obrażeń oraz dwa krytyki, bo im więcej mamy obszarówek, słuchajcie, to tym bonus z krwawej jatki z rozprucia zadaje większe obrażenia, bo tu jest tak, że jeżeli zabijemy z rozprucia przeciwnika, to on wybucha i w promieniu 10 metrów również... Nie, czekajcie chwilę. Nie, dobrze. No, on przeciwnik wybucha i zadaje fizyczne obrażenia, tak? Czyli obszarówki. Im więcej mamy obszarówek, to przy śmierci przeciwnika... Nie, słuchajcie, to jest... Kurde, już mi się chrzani. Nie, dobrze, o to chodzi. Po prostu przeciwnik wybucha i zadaje obszarówki wokół. Dlatego tutaj mamy... Musimy jak najwięcej obszarówek zbierać. Oczywiście pod fizyki się budujemy, bo tu zadaje fizyczne obrażenia, rozprucie. Gemy legendarne. Chyba wszystkie bonusy omówiłem. Tak, wszystkie. I teraz tak, jeżeli chodzi o gemy legendarne, to tutaj mam zmorę znękanych na bossa, standardowo. Mamy teguka, ponieważ kręcimy się, kręcimy, zadajemy więcej obrażeń oraz mamy dodatkowy pancerz, czyli też przeżywalność tego barba rośnie oraz stymulator bólu po to, żeby mieć jak największy atak. Zbieramy dużą grupkę mobów, krwawią wszyscy przeciwnicy. No i podczas kiedy mamy za każdego krwawiącego przeciwnika mamy 3% attack speedu, czyli nasz damage rośnie gwałtownie do góry. Bardzo szybko zadajemy tych obrażenia z tego rozprucia, dzięki czemu nasz DPS naprawdę mocno wzrasta. Teraz tak, jeżeli tutaj oczywiście nie, ja to testowałem, ten ramienniki, ale jednak wypadają gorzej niż lament, dlatego tutaj przede wszystkim musimy mieć lament, bo to jest podwójne rozprucie na przeciwniku. Mamy piec, bo nie ma alternatywnej broni do rozprucia, dlatego tutaj mamy piecyka. No i pierścień królewskiej wspaniałości po to, żeby nam wszystkie bonusy, słuchajcie, działały z setów. No i no tak, umiejętności. Mamy zew starożytnych, ponieważ to jest z runą jedność wspólnoty, to jest przeżywalność 50%, po to, żeby w duecie z gniewem berserkera z runą szaleństwo 50%, a nie, tutaj już używamy kocie ruchy, przepraszam, ponieważ mamy tutaj przeżywalność tego buildu, to jest tylko 50% używając tornada. I niestety na wyższych riftach te leczenie z mieczy na lemieszy jest po prostu za słabe, żeby wystać tego barba. Dostaniemy jakąkolwiek pierwszą elitę i tu już jest dead. Także ja tutaj proponuję używać kocie ruchy. Naprawdę przy moim dużym paragonie, mając bardzo dużą ilość pancerza, Przy 80 jest już ciężko wystać, o tak powiem. Albo ja po prostu mam słaby gameplay. Także ja tutaj, żeby na spokojnie sobie tym grać, tym buildem, proponuję kocie ruchy, że zmieszamy, jest redukcja obrażeń, kolejne 50%. No i mając te dwa aktywne skille, działa nasz set z Nieśmiertelnego Króla, dodatkowe 400% obrażeń. Mamy tornado z runą zawierucha. Tornado, kręcimy się. Kręcimy się, kręcimy się, mamy 50% redukcji obrażeń. Mamy dodatkowo runę zawierucha, która puszcza tornada, które zadają obszarówki, dlatego tutaj mamy obszarówki, bo zawieruchy dostają damage. Oraz mamy to, że nas leczy. Tornado nas leczy. Każde uderzenie krytyczne z zawieruchy oraz ze tornada, czyli z tego wilka oraz z naszego wilka, leczą nas za pomocą bitewnego szału, miecza na lemiesze, 21 i prawie pół tysiąca życia za krytyka. Także ten heal jest dość mocny, no ale później, jak już mówię, nie jest aż tak wystarczający, żeby to ustać, żeby tutaj mieć dodatkowe 50% obrażeń. Możecie sobie sami przetestować, która konfiguracja byłaby dla Was lepsza. Rozprucie, nasz główny damage dealer z runą Krwawa Jatka, zabicie krwawiących przeciwników sprawia, że wszyscy wrogowie zaczynają krwawić i otrzymywać obrażenia fizyczne równe 1100% przez 5 sekund, ale dzięki setowi pustkowi bonus ten jest wydłużony do 15 sekund i zadaje więcej 500% obrażeń. Szarża z runą bezlitosny atak. Szarża jest po to, żeby aktywować przede wszystkim bonus pierścionków 50% depsa oraz bonus karwaszy do 30% dodatkowych obrażeń. Dzięki temu mamy duże, duże zwiększenie obrażeń za pomocą dzikiej szarży i po to, żeby móc ją cały czas używać, używamy runy bezlitosny atak, czyli skraca nam cooldown za każdego przeciwnika o 2 sekundy. No i gniew berserkera z kocimi ruchami. I tak, tutaj mamy szał berserkera, kiedy mamy pełną furię, bo wiadomo, atakujemy bach, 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 szarżą, tak? Mamy pełną furię i podczas użycia rozprucia zadajemy dodatkowe 25% obrażeń. Trzeba po prostu uważać, że podczas kręcenia się, używania rozprucia oraz szarży, tak manipulować tą furią, żeby ten damage z szału berserkera cały czas się utrzymywał. Bezwzględność, standardowa runa dla każdego buildu barbarzyńcy, dodatkowe 40% obrażeń przeciwnikom, którzy mają mniej niż jak 30% życia. Bardzo przydatna rzecz, szczególnie na bossa. Elegancko się sprawdza. Końcówka bossa to spływa w tempie momentalnym. Stalowe nerwy, drugie życie. Mistrz broni po to, żeby utrzymywać furię, ponieważ używamy potężnej broni i dzięki temu mamy 2 punkty furii przy trafieniu. Czyli nam tornado tak jakby redukuje tą furię, mamy dużą ilość przeciwników, to ta furia nam stoi cały czas na maksymalnym poziomie i dzięki czemu mamy dodatkowe 25% obrażeń strzału berserkera. I z amuletu mamy jeszcze runę rozjuszenie, czyli za każdego przeciwnika rośnie nam, za każdego zabitego przeciwnika rośnie nam siła o 1% na 8 sekund. Słuchajcie, rozgadałem się, rozgadałem się, mam nadzieję, że to wszystko, co wam mogłem powiedzieć tutaj. Zaraz wam pokażę gameplay tego buildu, powiedzmy na gierze 70, żeby to naprawdę szybko poszło. Oczywiście wsadzamy diamenty wszędzie, gdzie się da. I lecimy. I lecimy. Zobaczcie, jak to wygląda. Przede wszystkim bach, szarża i zaczynamy się kręcić. Pamiętajcie o tym, żeby jak najczęściej, jak najwięcej się kręcić. Używamy szarży, bang, bang i nakładamy rozprucie. Zobaczycie, jak to ładnie schodzi. Ja tym buildem zrobiłem giera 80 w połowę czasu, ale to ja. Ja wam pokazuję gier 70 po to, żeby na mniej więcej na waszym paragonie pokazać wam, jak to będzie się sprawowało. Nie, najlepiej, żebyśmy mieli dużą ilość przeciwników, tak jak już mówiłem, przeciwnicy wybuchają podczas śmierci i dzięki temu zadają fizyczne obrażenia, plus zadają obszarówki. Także warto mieć dużą ilość przeciwników po prostu koło siebie, dzięki czemu zadajemy dużo, więcej, dużo więcej obrażeń. Dzięki paskowi lament oczywiście nakładamy rozprucie dwa razy, także pamiętajcie o tym, żeby po nałożeniu rozprucia na moba użyć go jeszcze raz, ale nie od razu, tylko po użyciu szarży, żeby to drugie rozprucie zadawało też dodatkowe obrażenia z silnorękich karwaszy. Pamiętajcie, żeby je cały czas prokować. Widzicie, jaka tu jest rotacja. Dzika szarża, pierwszy skill, rozprucie, dzika szarża, drugie rozprucie. W ten sposób. A jeżeli użyjemy dwa razy rozprucia, to później te drugie rozprucie może już nie te karwasze mogą nie prokować drugiego rozprucia, dlatego najbezpieczniej jest używać po prostu dziką szarżę, bach, rozprucie, bach, rozprucie, bach, rozprucie. Tu mamy konduit, to sobie weźmiemy, bo tak jak już mówiłem, to gier jest pokazowy, tylko i wyłącznie, żeby wam pokazać gameplay tego buildu. Jeszcze dodatkowo jakieś mopki nam się z dupy trafiły. Pamiętajcie jeszcze dodatkowo o tym, żeby pamiętać o aktywacji gniewu berserkera, bo to też jest bardzo istotne, bo to jest nasz główny boost do DPS-u, 400% dodatkowych obrażeń. Pamiętajcie o tym, że się kręcić, no i żeby używać rozprucie dość często, ponieważ to zbija cooldown z naszego gniewu berserkera. Nie musimy się martwić oczywiście o zew starożytnych, ponieważ Ponieważ ten zew starożytnych trwa cały czas, więc nie musimy się tym przejmować. Te starożytni na pewno nam nie zginą, także o, jeszcze taki piękny rifcik się trafił, pokazowy. No taki gier by 80, powiem wam, wszedł tutaj. No może nie z tą pierwszą mapą, ale na pewno jest przy Dreamie jesteśmy w stanie wycisnąć z 85, tak powiem. Przy takim średnim nawet paragonie. Bo damage naprawdę jest bardzo fajny z tego buildu. Możemy wykręcić, o, zapomniałem o silnorękich. Możemy wykręcić tym, jeżeli mam duże zagęszczenie mobów, to naprawdę zadaje to bardzo duże obrażenia. Jedna fajna sprawa jest to taka, że podczas używania tego rozprucia możemy sobie lecieć po prostu dalej. Używamy bęk i lecimy dalej, ponieważ nie używamy zmory znękanych, czyli tej, nie, zmory uwięzionych, przepraszam. Znękanych to jest stricken. <clears throat> Nie używamy tej zielonej zmory, dlatego możemy spokojnie odejść od przeciwników, dzięki czemu nie stracimy dodatkowych obrażeń, bo wiadomo, zielona zmora nam daje to, że przy przeciwnikach mamy aurę, która spowalnia przeciwników, dzięki czemu zadajemy im więcej procent obrażeń, a tutaj nie musimy, możemy sobie użyć rozprucia i po prostu lecieć dalej, a ci przeciwnicy i tak będą dostawać tą samą ilość obrażeń, tak czy tak. Rozumiecie tą różnicę? Jeżeli ktoś, mówię, nie zna zmory uwięzionych, w co wątpię, na pewno to jest bardzo podstawowy gem, wie, o czym ja teraz mówię. No i w sumie tyle, no. Pamiętajcie, tylko mówię o tych redukcji cooldownu, żeby tutaj wszystko ładnie działało. Rotację przede wszystkim, najpierw uderzajcie szarżą, a potem rozpruciem, a nie na odwrót. Bo bonus tutaj z silnorękich karwaszy jest naprawdę bardzo istotny. No i w sumie chyba tyle, co mogłem tutaj powiedzieć w tym buildzie. No, ja go bardzo lubię, ten build, bo on jest dość przyjemny. Możemy naprawdę, jest duża mobilność, możemy naprawdę latać po mapie, grupować sobie moby, a Dota i tak zrobi za nas swoje. Także elity się dość przyjemnie bije, bo mamy piecyk. Tutaj możemy wejść jeszcze w Oculusa, dlatego będzie jeszcze więcej obrażeń. I tyle. O, nawet dwie elity teraz siadły. Nawet tej drugiej nie widziałem. Jaki przedział gierowy możemy z tym zrobić? No, tym ulepszonym buildem, że tak powiem, możemy zrobić gier, no tak jak już mówiłem, 85. To lekko, moim zdaniem. Przy Dreamie, znaczy może nie lekko, no już tak, wiecie, no nie aż tak za łatwo, tak? 80, 85, taki przedział jest dla tego buildu stworzony. Nie jest to niestety top build, bo wiadomo, <clears throat> dzika szarża zadaje więcej obrażeń, ale ja tym buildem bardzo lubiłem grać w sezonie czwartym, czy tam w trzecim, już nie pamiętam, ale chyba w czwartym tak ten build był. Jedyny problem to jest czasami z bossem. Jeżeli trafi wam się boss bez adów, to musicie się naprawdę uzbroić w cierpliwość I kręcić się, i kręcić, i czekać po prostu, aż to rozprucie zrobi swoje. Przede wszystkim musimy pilnować dzikiej szarży, musimy pilnować teguka i rozprucia na bossie. Po to, żeby cały czas mieć podwójny, słuchajcie, stack rozprucia.
Jestem ranny. Muszę zaczekać.
O, teguka to i tak tutaj nie utrzymacie. Jeżeli trafi wam się boss bez adów, tak jak mi tutaj na przykład, to nie ma opcji, żebyście naprawdę przy utrzymaniu życia teguka utrzymali. Jak widzicie, nawet ciężko tutaj jest z cooldownem, bo nie respi nam się furia, to jest tylko jeden przeciwnik, dlatego nie ma szans po prostu, żebyście utrzymali tą furię. Musi być boss z adami, to wtedy jest go najprościej ubić. To jest wiadomo, niziutki gier, to jest 70. Ja go włączyłem tylko po to, żeby wam pokazać, jak ten build działa. Jak większość z was tym buildem z paragonem koło 1000 może sobie z tym buildem poradzić. Znaczy z tym GR-em sobie poradzić, używając tego buildu. Jak widzicie, no boss nie należy do przyjemnych ten, dlatego tak mi się schodzi, a nie, jak nie, tak jak widać. Single target jest dość ciężki, powiem wam. Trzeba utrzymać bonus z pierścionków, ale dojdzie do 30% życia, do 30% życia mu zdrowie, <clears throat> to już będzie z górki po prostu. O, i znowu, kurczę, dostałem pasywkę, pewnie zaraz zginę. Trzeba oczywiście pamiętać o tym, no kurczę, żeby ten cooldown utrzymać, nie? A bez adów to jest ciężko, single target tak szybko nie zbije cooldownu. Wiadomo, przy secie Nieśmiertelnego Króla każde zużycie 10 punktów furii nam 3 sekundy skraca cooldowna ze skilli, tak, z tego i z tego, tak?
Za mało furii.
Także to jest ten ból, nie? Że nie mając furii, nie mamy cooldownów. Ani nie mamy damage'u. Także to jest ból, to jest ból. Na wyższych gierach po prostu nie, single targeta można chyba spokojnie wyjść. Tak mi się wydaje, wiecie? Bo już ciężko to jest utrzymać. No dobra. Mam nadzieję, że ten buildzik wam się podobał. Ja go, słuchajcie, testowałem na streamie z chłopakami, także z widzami moimi, także był on już testowany niejednokrotnie, różne konfiguracje żeśmy testowali, jak tutaj można coś poprawić, coś dodać, ewentualnie zmienić. No i tak wyszła jego finalna wersja, z takimi pasywkami, z takimi runami, z takimi skillami, z takim ekwipunkiem. Jeżeli coś mówię, coś ominąłem, coś, mielibyście jakieś pytania do tego buildu, zadawajcie je śmiało w komentarzach, na bardzo chętnie odpowiem.
Bardzo Wam wszystkim dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, rzućcie łapeczką w górę, skomentujcie ten film. Bardzo chciałbym znać Wasze zdanie, jak ten build Wam się podoba. No i subskrybujcie kanał, jeżeli lubicie moje materiały. Także trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia. Do następnego razu i cześć, piona. Pa!